Czasami w środku nocy budzisz się z tym dziwnym uczuciem. Coś jest nie tak. Nie masz dowodów, nie masz słów, ale twoje serce wie. Czujesz to w żołądku, w drżeniu rąk, w tym niewytłumaczalnym lęku, który cię ogarnia, kiedy ta osoba jest blisko. To nie jest paranoja, to nie jest twoja wyobraźnia. To głos twoich aniołów, którzy szepczą ci do ucha. Uważaj, coś jest ukrywane, coś, co ma cię zranić. Znasz to uczucie, prawda? Kiedy uśmiech tej osoby wydaje się zbyt doskonały, a słowa zbyt starannie dobrane. Kiedy twoja intuicja krzyczy, ale ty milczysz, bo boisz się, że zwariujesz. Bo co, jeśli to tylko twoja głowa? Co, jeśli to ty jesteś problemem? Ale wiesz głęboko w środku, to nie ty, to ona albo on. Ta osoba, która patrzy ci prosto w oczy i kłamie. Ta osoba, która myśli, że jesteś ślepa. Anioły nie zostawiają cię samej w tej ciemności. One cię budzą w środku nocy. Wysyłają ci dreszcze, kiedy ta osoba cię dotyka. Sprawiają, że twoje serce bije szybciej, kiedy słyszysz jej głos. To nie przypadek. To ostrzeżenie. Twoja dusza wie, zanim twój umysł zrozumie. Twoje ciało pamięta, zanim twoja pamięć się obudzi. Może teraz myślisz, dlaczego ja? Dlaczego to mnie spotyka? Ale pomyśl, co by było, gdybyś ignorowała ten głos? Ile razy już to robiłaś? Ile razy mówiłaś sobie, przesadzam, tylko po to, by później płakać w poduszce, zadając sobie pytanie, dlaczego nie posłuchałam siebie? Dziś nie będziesz ignorować. Dziś usłyszysz, co anioły próbują ci powiedzieć od tak dawna. Bo ta prawda, którą czujesz, nie zniknie. On nie zniknie. Ona nie zniknie. A ty nie musisz już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Jeśli ten głos w tobie mówi tak, jeśli twoje serce teraz bije mocniej, daj mi znać. Kliknij lubię to i zasubskrybuj ten kanał, bo to dopiero początek. Anioły mają ci jeszcze więcej do powiedzenia. A ty jesteś gotowa usłyszeć. Kiedy anioły chcą cię ostrzec, nie przychodzą z trąbami ani błyskawicami. Przychodzą w ciszy, w tym dziwnym mrowieniu na karku, kiedy ta osoba wchodzi do pokoju.
W nagłym uczuciu zimna, kiedy dotyka twojej ręki. W tym niepokoju, który rozlewa się w twoim żołądku. Jakby ktoś wsypał ci do środka garść lodowych kamieni. To nie jest strach, to jest wiedza. Twoja dusza już wie, zanim twój umysł zdąży to pojąć. Pierwszy znak jest zawsze najcichszy, ale najpotężniejszy. Energia wokół ciebie się zmienia. Wyobraź sobie, że jesteś w pokoju pełnym słońca, a nagle ktoś zasłania okno. Światło gaśnie. Powietrze staje się ciężkie, a ty czujesz, jakby ktoś ściągnął ci z ramion ciepły koc. To nie jest przypadek. To jest sygnatura kłamstwa. Kiedy ktoś ukrywa prawdę, jego aura ciemnieje, a ty, nawet nie wiedząc dlaczego, czujesz, że coś cię dusi. Może to być partner, przyjaciółka, a nawet ktoś z rodziny. Nie musisz wiedzieć, co dokładnie jest nie tak. Wystarczy, że wiesz, coś jest. Drugi znak przychodzi, kiedy zasypiasz. Anioły mówią do ciebie przez sny, bo wiemy, że w dzień łatwo zignorować intuicję. Może śnisz, że stoisz przed zamkniętymi drzwiami i słyszysz za nimi szepty. Może widzisz wodę, brzydką, mętną, pełną błota, która zalewa cię powoli, a ty nie możesz uciec. Albo śnisz, że ktoś, komu ufasz, trzyma coś za plecami i śmieje się, kiedy próbujesz zobaczyć, co to jest. To nie są zwykłe sny, to są przesłania. Twoja podświadomość wie, co twoje oczy nie chcą zobaczyć. Anioły używają tych obrazów, żeby ci powiedzieć: nie ignoruj tego. Nie udawaj, że nic nie czujesz. Trzeci znak jest najbardziej bolesny, bo dotyka twojej rzeczywistości. To są te małe, dziwne zbiegi okoliczności, które wydają się niewinne, ale drapią cię od środka. Ta osoba zawsze ma wyłączony telefon, kiedy jest z tobą. Zawsze znajduje wymówkę, kiedy pyta się o coś, co powinno być proste. Zawsze ma gotową odpowiedź, zanim zdążysz zadać pytanie. A ty stoisz tam z tym uczuciem, jakbyś była głupia, bo przecież nie masz dowodów. Ale anioły nie potrzebują dowodów. One wiedzą, że prawda nie zawsze krzyczy. Czasem szepcze, czasem płacze cicho w kącie, czekając, aż w końcu zwrócisz na nią uwagę. Może teraz myślisz, ale jak mogę być pewna? Może to tylko moja głowa.
Posłuchaj. Jeśli czujesz to w kościach, jeśli twoje ciało reaguje, zanim twój umysł zrozumie, to nie jest twoja wyobraźnia. To jest twoja moc. Twoja zdolność do czucia tego, co ukryte. Kiedyś, dawno temu, kobiety były uczone, żeby słuchać tej intuicji, żeby ufać temu, co czują, nawet jeśli nikt inny nie wierzy. Ale świat nauczył nas wątpić w siebie. Nauczył nas pytać, czy nie przesadzam? Zamiast, dlaczego czuję się tak, jakby coś było nie tak? Anioły nie chcą, żebyś cierpiała. One chcą, żebyś otworzyła oczy. Kiedy ta osoba patrzy ci w twarz i mówi, że wszystko jest dobrze, a ty czujesz, że kłamie, to nie jest paranoja. To jest twoja dusza, która woła o ratunek. Może boisz się konfrontacji. Może boisz się, że się mylisz. Ale pomyśl, ile razy już ignorowałaś ten głos? Ile razy później okazywało się, że miałaś rację? Anioły nie wysyłają ci tych sygnałów po to, żebyś cierpiała. Wysyłają je, żebyś działała. Czasem prawda boli. Czasem okazuje się, że ta osoba, której ufałaś, nie jest tym, kim myślałaś. Ale wiesz co? Anioły mówią, że lepiej wiedzieć. Lepiej zobaczyć prawdę teraz, niż żyć w kłamstwie przez kolejne miesiące, a może lata. Twoje serce wie, co jest słuszne. Twoje ciało wie, komu można ufać. A twoja dusza już podjęła decyzję. Teraz musisz tylko jej posłuchać. Jeśli ta anielska wiadomość dotknęła twojego serca i obudziła w tobie nadzieję na prawdziwą miłość, możesz wyrazić swoją wdzięczność, klikając „Dziękuję bardzo”. To drobny gest, a jednak ma ogromne znaczenie. Pozwala mi każdego dnia przekazywać Ci światło, wsparcie i pełne miłości przesłania aniołów. Z całego serca dziękuję Ci za Twoją obecność i otwarte serce. Kiedy zaczynasz pytać, dlaczego anioły pozwalają, żebym cierpiała, to znaczy, że dotknęłaś najgłębszej tajemnicy. Nie chodzi o to, że niebo milczy. Chodzi o to, że niebo mówi językiem, którego nie rozumiesz. Bo gdyby anioły zabrały ci ból, zabrałyby ci też moc. Gdyby uchroniły cię przed każdym ciosem, nigdy byś nie poznała swojej siły. A one przyszły po to, żeby cię obudzić, nie żeby cię uśpić. Wyobraź sobie, że jesteś w ciemnym lesie. Nie wiesz, która ścieżka jest bezpieczna. Nagle słyszysz szelest, coś się porusza w zaroślach. Twoje serce przyspiesza, dłonie się pocą. Możesz zignorować ten dźwięk i iść dalej, udając, że nic nie słyszysz.
Albo możesz stanąć, wsłuchać się i zaufać swojej intuicji. Anioły nie zapalą ci latarki i nie powiedzą: idź tędy. One szepną ci do ucha: czujesz to? To jest twoja odpowiedź. Bo one nie chcą, żebyś była bezpieczna. One chcą, żebyś była mądra. Cierpienie nie jest karą. To jest wezwanie. Kiedy anioły pozwalają, żeby ktoś cię zranił, nie robią tego, żeby cię ukarać. Robią to, żebyś w końcu zobaczyła, kim jesteś bez tej osoby. Żebyś przestała się bać samotności i zaczęła się bać zdradzenia siebie samej. Bo najgorsze kłamstwa to nie te, które słyszysz od innych. To te, które powtarzasz sobie każdego ranka, patrząc w lustro. Jestem za słaba, żeby odejść. Nie zasługuję na nic lepszego. Może to ja jestem problemem. Anioły nie przychodzą, żeby cię uratować przed światem. Przychodzą, żeby cię uratować przed tobą samą. Kiedy modlisz się o pomoc, a nic się nie zmienia, to nie znaczy, że anioły cię opuściły. To znaczy, że one czekają, aż ty się zmienisz. One widzą, jak trzymasz się tej toksycznej relacji, tego kłamstwa, tej półprawdy, bo boisz się, że bez tego rozpadniesz się na kawałki. Ale anioły wiedzą coś, czego ty jeszcze nie rozumiesz. Ty nie jesteś tym, co ci się przydarza. Ty jesteś tym, co wybierasz po tym, jak się to przydarzy. Każde zranienie, każde rozczarowanie, każda zdrada to nie jest koniec twojej historii. To jest początek twojej wolności. Może teraz myślisz, ale dlaczego muszę przez to przechodzić? Dlaczego nie mogę po prostu być szczęśliwa? Bo szczęście, które przychodzi bez walki, jest jak dom zbudowany na piasku. Pierwsza burza go zniszczy. Anioły nie chcą, żebyś była szczęśliwa przez chwilę. One chcą, żebyś była niewzruszona, żebyś stała się kobietą, która wie, że nawet jeśli wszystko się zawali, ona nadal będzie miała siebie. I to jest najpotężniejsza modlitwa, jaką możesz wysłać do nieba. Daj mi siłę, żebym nie uciekała od prawdy, nawet jeśli będzie bolało. Kiedy anioły milczą, to nie znaczy, że cię ignorują. To znaczy, że one wierzą w ciebie bardziej, niż ty wierzysz w siebie. One widziały cię, zanim się urodziłaś. Widziały twoje łzy, zanim spłynęły. Widziały twoją siłę, zanim ty ją odkryłaś. I wiedzą, że ta sytuacja, która teraz cię łamie, jest jak ogień. Spala wszystko, co słabe, żeby pozostało tylko to, co niezniszczalne. Może teraz czujesz się słaba. Może myślisz, że się poddasz.
Ale anioły wiedzą, że w tobie drzemie coś, czego jeszcze nie odkryłaś. Coś, co obudzi się dopiero wtedy, kiedy powiesz dość. Prawdziwe cudy nie dzieją się wtedy, kiedy anioły zmieniają twoje okoliczności. One dzieją się wtedy, kiedy ty zmieniasz siebie. Kiedy przestajesz prosić zmień tę osobę, a zaczynasz mówić zmień mnie. Bo to nie ta osoba jest twoim problemem. To twoja niechęć do odejścia jest twoim więzieniem. Anioły nie przyjdą, żeby wyrwać cię z tego więzienia siłą. One stoją przy drzwiach i czekają, aż ty sama odwrócisz klucz. A kiedy to zrobisz, usłyszysz ich głos jasny i czysty. Witamy w domu. Kiedy patrzysz wstecz na swoje życie, zobaczysz, że najcięższe chwile były jak nasiona. Wtedy myślałaś, że się łamiesz. Ale w rzeczywistości rosłaś. Anioły nie zabierają ci bólu, bo wiedzą, że to właśnie on cię kształtuje. One nie gaszą ogni, w którym się palisz, bo wiedzą, że z popiołów powstaniesz silniejsza. I kiedy w końcu zrozumiesz, że to nie było przeciwko tobie, ale dla ciebie, wtedy usłyszysz śmiech aniołów, bo one zawsze wiedziały, że dasz radę. Tylko ty musiałaś w to uwierzyć. Kiedy już wiesz, że coś jest nie tak, kiedy czujesz to w każdym oddechu, w każdym spojrzeniu, które cię omija, nadchodzi czas, by wezwać światło. Nie chodzi o to, żeby walczyć z ciemnością. Chodzi o to, żeby zapalić płomień, który rozświetli każdy kąt, każdy ukryty cień, każde słowo, które zostało wypowiedziane, by cię oszukać. Anioły nie chcą, żebyś szukała prawdy jak detektyw. One chcą, żebyś otworzyła się na nią jak kwiat na słońcu. Weź kartkę papieru. Nie myśl, po prostu napisz imię tej osoby. Nie musisz wierzyć w magię, nie musisz wierzyć w rytuały. Wystarczy, że wierzysz w siebie. Kiedy piszesz to imię, pomyśl o tym, jak bardzo pragniesz wiedzieć. Nie z nienawiści, nie z chęci zemsty, ale z głodu prawdy, który pali cię od środka. Połóż tę kartkę pod poduszkę. Niech będzie tam przez 3 noce. To nie jest zaklęcie. To jest twoje pozwolenie dla wszechświata, by cię wysłuchał. Bo kiedy prosisz o prawdę z czystym sercem, wszechświat zawsze odpowiada. Pierwszej nocy możesz się obudzić z łzami. Druga noc może przynieść ci sny, które będą jak zagadki. Obrazy, które nie mają sensu, ale czujesz, że coś znaczą. Trzeciej nocy, kiedy się obudzisz, będziesz wiedziała. Nie dlatego, że usłyszysz głos z nieba, ale dlatego, że twoje serce przestanie kłamać. Bo prawda nie przychodzi jak grom z jasnego nieba.
Przychodzi jak świt, powoli, delikatnie, aż nagle zdajesz sobie sprawę, że już nie jesteś w ciemności. Zapal białą świecę. Nie musi być droga, nie musi być specjalna. Ważne, żeby płomień był czysty, a twoje intencje były jasne. Patrz w ten ogień i powiedz: anioły, pokażcie mi prawdę. Nie taką, jakiej się boję, nie taką, jakiej oczekuję, ale taką, jaką muszę usłyszeć, by być wolna. Nie proś o łatwe odpowiedzi. Proś o odwagę, by je usłyszeć. Bo czasem prawda nie jest taka, jaką chcemy usłyszeć, ale zawsze jest taka, jakiej potrzebujemy. Kiedy świeca się pali, wsłuchaj się w ciszę. Może usłyszysz szmer, może poczujesz powiew wiatru, który nie powinien być w zamkniętym pokoju. Może poczujesz, jak coś się w tobie porusza, jakby ktoś delikatnie dotknął twojego serca i powiedział: jesteś gotowa. To nie jest twoja wyobraźnia. To jest potwierdzenie, że anioły cię słyszą. One nie przychodzą z trąbami, nie przychodzą z grzmotami. Przychodzą w ciszy, w tym małym drżeniu twojej duszy, które mówi ci: to nie jest przypadek, to jest odpowiedź. Przez następne 3 dni bądź uważna. Prawda może przyjść w słowach kogoś obcego, w zdaniu, które usłyszysz w radiu, w spojrzeniu, które wymienisz z tą osobą i które nagle będzie puste. Może przyjść w postaci wspomnienia, które wróci, choć dawno o nim zapomniałaś. Może to będzie coś, co ta osoba powie, nie zdając sobie sprawy, że właśnie zdradza siebie. Anioły nie rzucają ci prawdy prosto w twarz. One układają ją przed tobą jak drogę z kamieni, a ty musisz iść nią krok po kroku. Jeśli ta osoba kłamie, nie będziesz potrzebowała dowodów. Będziesz wiedziała, bo twoje ciało przestanie się spinać, kiedy ją zobaczysz. Twoje serce przestanie bić szybciej, kiedy usłyszysz jej głos. Nie będziesz już walczyła ze sobą, żeby jej uwierzyć. Po prostu będziesz wiedziała. I w tym momencie, kiedy prawda cię dotknie, nie będziesz płakać. Będziesz wolna. Ale pamiętaj, to nie jest rytuał, by skrzywdzić kogoś. To jest rytuał, by uwolnić siebie. Nie chodzi o to, by udowodnić, że miałaś rację. Chodzi o to, by przestać żyć w półprawdach, w półuśmiechach, w tych wszystkich małych kłamstwach, które powoli cię duszą. Kiedy zapalisz tę świecę, kiedy położysz tę kartkę pod poduszkę, zrób to nie z gniewem, ale z miłością do siebie. Bo anioły nie słuchają modlitw pełnych nienawiści. One słuchają modlitw pełnych gotowości.
Kiedy prawda wyjdzie na jaw, nie będziesz musiała nic robić. Nie będziesz musiała krzyczeć, nie będziesz musiała udowadniać. Po prostu będziesz wiedziała, co robić dalej. Bo anioły nie dają ci prawdy, żebyś cierpiała. Dają ci ją, żebyś żyła. Żebyś przestała tracić czas na kogoś, kto cię nie zasługuje. Żebyś w końcu zobaczyła, że to, czego się boisz, samotność, niepewność, ból, nie jest gorsze od życia w kłamstwie. Kiedy skończysz, podziękuj, nie aniołom, nie wszechświatowi, ale sobie. Za to, że miałaś odwagę spojrzeć prawdzie w oczy. Za to, że wybrałaś wolność, nawet jeśli się jej bałaś. Bo to jest najważniejszy krok. Nie dowiedzenie się prawdy, ale decyzja, że jesteś gotowa ją usłyszeć. Reszta przyjdzie sama. Teraz, kiedy już wiesz, kiedy już czujesz, kiedy już nie masz wątpliwości, że coś się kończy albo się zmienia, stajesz przed najważniejszym pytaniem. Co teraz? Bo prawda, nawet ta najbardziej bolesna, nie jest końcem. Jest początkiem. Początkiem życia, w którym nie musisz już udawać, że nie wiesz. Nie musisz już zamykać oczu, kiedy coś cię boli. Nie musisz już trzymać się czegoś, co dawno przestało ci służyć. Jeśli ta prawda, którą odkryłaś, jest taka, jakiej się obawiałaś, jeśli ta osoba cię okłamała, jeśli zraniła cię świadomie, jeśli nie jest tym, kim myślałaś, to nie jest porażka. To jest twoje uwolnienie. Wyobraź sobie, że nosisz ciężki plecak pełen kamieni. Każdy kamień to jedno kłamstwo, jedna zdrada, jedno przepraszam, które nigdy nie było szczere. I nagle ktoś ci mówi, możesz go zdjąć, nie musisz już dźwigać tego ciężaru. Nie musisz już udawać, że nie czujesz, jak cię przygniata. Możesz odłożyć go na ziemię i odejść. Ale co, jeśli ta prawda nie jest taka, jak myślałaś? Co, jeśli okazuje się, że to tylko twoje lęki cię oszukiwały? Co, jeśli ta osoba naprawdę cię kocha, a ty przez cały ten czas walczyłaś z własnymi demonami? Wtedy anioły szepczą ci, przebacz sobie. Przebacz, że wątpiłaś. Przebacz, że się bałaś. Bo strach to nie słabość, to twoja ochrona. To twoja dusza, która wie, że zasługujesz na miłość bez warunków, bez wątpliwości, bez ukrytych znaczeń. I jeśli ta osoba jest warta twojego zaufania, to teraz, po tej próbie, będziecie mogli zbudować coś prawdziwego. Nie na piasku, nie na kłamstwach, ale na fundamencie, który wytrzyma każdą burzę.
Niezależnie od tego, co się teraz wydarzy, pamiętaj. Ty już się zmieniłaś. Już nie jesteś tą samą osobą, która bała się spojrzeć prawdzie w oczy. Już nie jesteś tą, która ignorowała sygnały tylko po to, by nie czuć się samotna. Teraz wiesz, że lepiej być sama niż w złym towarzystwie. Lepiej być w niepewności niż w kłamstwie. Lepiej czuć ból przez chwilę niż żyć w iluzji przez lata. Może teraz boisz się, że nie dasz rady, że będziesz płakać, że będziesz tęsknić, że nie wiesz, jak zacząć od nowa. Ale anioły ci przypominają, ty już to robiłaś. Już kiedyś zaczęłaś od zera, już kiedyś myślałaś, że się nie podniesiesz, a jednak wstałaś. Twoje serce wie, jak się leczy. Twoja dusza pamięta, jak być szczęśliwą. Ty tylko musisz jej na to pozwolić. Jeśli ta osoba odejdzie, to nie jest koniec twojej historii. To jest początek nowego rozdziału. Takiego, w którym nie będziesz już pytać, dlaczego mnie nie kocha, tylko kto będzie mnie kochał tak, jak na to zasługuje. Bo teraz już wiesz, że miłość nie powinna boleć. Nie powinna zostawiać cię z wątpliwościami. Nie powinna sprawiać, że czujesz się mniejsza. Prawdziwa miłość przychodzi z pokojem, a nie z walką. Przychodzi z pewnością, a nie z pytaniami. I jeśli ta osoba nie potrafi ci tego dać, to znaczy, że ktoś inny już na ciebie czeka. A jeśli okaże się, że to był tylko strach, że ta osoba naprawdę jest warta twojego zaufania, to teraz macie szansę, by zbudować coś nieskażonego. Coś, co przetrwa, bo zostało przetestowane, bo przeszło przez ogień twoich wątpliwości i wyszło czyste. Wtedy anioły mówią, trzymaj się tego, to jest dar. Ale pamiętaj, niezależnie od wyniku ty już wygrałaś, bo przestałaś się bać, przestałaś udawać, przestałaś żyć w półprawdach. Teraz, kiedy patrzysz w lustro, widzisz kogoś, kto ma odwagę stawić czoła prawdzie. Kogoś, kto wie, że lepsze jest przed nią, a nie za nią. Kogoś, kto wie, że nawet jeśli teraz boli, to ból nie potrwa wiecznie. Anioły nie obiecują ci, że będzie łatwo, ale obiecują, że nie będziesz sama. One będą szeptać ci do ucha, kiedy będziesz płakać. Będą trzymać cię za rękę, kiedy będziesz się bać. Będą ci przypominać, kim jesteś, kiedy zapomnisz. Bo ty nie jesteś ofiarą. Ty jesteś kobietą, która odważyła się wiedzieć. A to jest najpiękniejsza rzecz, jaką możesz dać samej sobie. Prawdę, nawet jeśli boli.
Teraz, kiedy już słyszysz swój głos, kiedy już wiesz, czego chcesz, kiedy już nie boisz się spojrzeć w oczy temu, co czujesz, powiedz to głośno. Powiedz, wybieram siebie. Wybieram prawdę. Wybieram miłość, która mnie nie rani. Bo od tej chwili twoje życie zmienia kierunek. Już nie idziesz w ciemność, idziesz ku światłu. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, jeśli poczułaś, że anioły mówią właśnie do ciebie, napisz w komentarzu: moje serce usłyszało. Niech to będzie twoje potwierdzenie dla siebie, dla wszechświata, dla aniołów, że jesteś gotowa iść dalej, że nie boisz się już prawdy, że wierzysz, iż to, co najlepsze, dopiero przed tobą. A teraz, kiedy kończymy tę podróż, pamiętaj, nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. Anioły były z tobą w każdej łzie, w każdym strachu, w każdej chwili wątpliwości. I będą z tobą teraz, kiedy odważysz się żyć inaczej. Lżej, wolniej, szczęśliwiej. Bo to jest twoje życie, twoja historia, twoja miłość. I nikt nigdy nie powinien ci jej odebrać. Idź teraz spokojem, z nadzieją, z wiarą, że to, co straciłaś, zwróci ci się podwójnie, w postaci miłości, która cię nie zawiedzie. Bo ty zasługujesz na wszystko, co piękne. A anioły już przygotowują dla ciebie drogę. Wystarczy, że pójdziesz.